<laughs> Siema, tu Niszczu. Zapraszam was na ostatni odcinek z gry Castlevania. Dzisiaj będziemy pokonywać złego wampiorza, czyli Drakule. Mam nadzieję, że nam się uda wszystko. Tutaj e, używamy itemków z naszego poprzedniego rana, ale pewnie i tak je stracimy, znając życie. Albo nie, <laughs> nie wiem już sam. Masz, pij. Jak na razie dobrze nam poszło, nie straciliśmy jeszcze żadnego życia, więc e, jest dobrze. Musimy uważać na szkieletora, ale szkieletor też udało się go zabić, więc dobrze. O, tego nie chcemy. Przed tym się wzbraniamy. Dobra, tutaj spoko poszło nawet. Auć. Tutaj powiedzmy też połowę życia żeśmy stracili, ale okej. Powiedzmy, że to dobrze poszło i tak. No i tu już jesteśmy na ostatnim etapie gry. O, tego nie chcemy. Jako że mamy lepszy item, to tego nie chcemy. Oj, tutaj już najtrudniejsza walka w grze tak naprawdę. Dobra. A! Szoit. A! Dobra. Trzeba go walić po buzi. O nie, ale mnie uderzył. Jest dobrze nawet. Jeżeli nam się na, na twarzy nie zrespi, to jest dobrze. O, no właśnie tak. Aha! No i zrespił się nam na twarzy, no. Pff. Najgorzej.
Tutaj potrzebujemy na pewno dłuższego łańcucha i trochę więcej z żyćka. Tutaj na szczęście można trochę pofarmić. Niestety chyba tutaj nie ma, nie ma żadnego miejsca, żeby sobie e, dodać tego podwójnych rzutów wodą święconą, no ale trudno. Tutaj e, tak do trzydziestu byśmy podbili stawkę. A i dobrze nam szło, tylko no dopadł nas. Tutaj już niestety R, R N G nas e, dojechało. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, że już wystarczy. Woda święcona jest. Woda święcona, bardzo ważny przedmiot na później. Dobra, pierwszy strzał wszedł ładnie. Drugi. Trzeci. Czwarty. Ważne, żeby się ruszać, nie? O, tak. A, i e, trzeba pamiętać, że nie można za szybko wyskoczyć, bo wtedy on cię może dopaść i tak. A, no i... Dobra, strzeliliśmy go w papę. Ej, ale już drugi raz. Tak ci się nie robi, wąpiarzu jeden. Dobra, cztery. Trzy. Dwa. Nie trafiliśmy go. O. Pod nogi mu wleźliśmy. Pod nogi. Mm. <laughs> No najgorzej. Nie, potrzebujemy więcej. Tych trzydziestu co najmniej potrzebujemy serduszek.
Ach. No trudna walka, naprawdę. Gdybyśmy mieli normalną wodę święconą i więcej życia na początku, to byśmy to wygrali, no ale tutaj niestety dwa razy nas uwaliło R N G. Za drugim razem. A jeszcze dojechało nas... Co nas dojechało? A, jeden zły skok nas dojechał trochę. E, co, mówimy sobie? Nie, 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 nie. Do, do trzydziestu. Ważne, żeby mieć te trzydzieści. No to i tak dobrze nam szło. Pamiętajcie, żeby tą drugą fazę to walić go w głowę i wodą święconą po nóżkach. No i woda święcona. Woda święcona to jest must have, nie? Tutaj. Kurde, nie trafiłem. O, ty chamie. Noż. Gdzie mi się respisz? Nie trafiliśmy. Trafiliśmy. Kurde. A. Dobra. Jeżeli on ma więcej życia niż ty, to jest źle. Ale jak ma mniej, to jest spoko nawet. A! Daj, monster. Ło. Dobra. <laughs> Jest! Udało się. Uff. Uff, dobrze. Udało się. Gitara. Jest dobrze. Jest elegancko. O ja cię.
No i kolejna gra z, e, z biblioteki N E S-a została pokonana i to chyba jedna z trudniejszych tak naprawdę. Z tej jestem dumny. Metroid jeszcze się fajnie przechodziło, ale tam, tam było łatwiej. Tutaj jednak, tutaj jednak ciężej się przechodziło. No ale daliśmy radę. Następna gra to jest Legend of Zelda. A ja jakoś jeszcze mam chwilę, bo w sumie w dziewięć, dziesięć minutek żeśmy to ogarnęli, więc jeszcze dwie minutki może poświęcę na to. E, bo tak, te gameplaye były dość takie absorbujące dla mnie. E, nie wiem, czy dobrze to mówię. Może to spauzuję. Teraz jest hard mode, którego nie będę przechodził, bo hard mode to są te same levele, tylko tak naprawdę za każdym razem leci na ciebie albo meduza, albo, albo nietoperz. I może trochę inaczej są porozstawiane potwory. Ładują dwa razy więcej obrażeń. No. I trzeba po prostu przechodzić sposobem. Ale ja już grę przeszedłem. Hard mode'a nie będę tykał. E, tak. E, więc e, te gameplaye takie dość absorbujące były, to znaczy bardziej się musiałem skupić na grze niż na gadaniu. To nie było to samo co na Undying, gdzie mogłem sobie chwilę pogadać. Dlatego zastanawiam się, czy nie robić może gameplay z komentarzem. Jeżeli ktoś chciałby się wypowiedzieć na ten temat, no to zapraszam do sekcji komentarzy na YouTubie. Ja się będę nad tym zastanawiał. A jeszcze kolejna rzecz to rzeczy, o których chcę mówić, a o których nie chciałbym mówić. Na przykład tak już powiedzieć na sam początek, jak jeszcze jesteśmy trochę na początku, że mogę mówić o takim umiarkowanie o swoim życiu prywatnym, o studiach swoich, o planach, o na pewno o planach gamingowych czy streamingowych to, to na pewno, ale nie chciałbym mówić o swojej pracy, dlatego tutaj już od początku bym jednak powiedział, bo mówiłem, że na innych filmach, że może zacznę o tym opowiadać, że, że kiedyś opowiem, ale raczej, raczej nie, może to będą jakieś umiarkowane informacje, ale raczej wolałbym unikać tematu swojej pracy. No ale tak, no to większość tematów można pogadać. No i tak na koniec już, jakoś już kończy nam się czas, no to przypominam o moim kanale Discordowym, na którym można się ze mną spotkać, pogadać, e, popisać, porozmawiać.
zaproponować, w jakie gry mógłbym zagrać, e, sprawdzić, jakie gry mam jeszcze przed sobą. Jak na razie jest tam e, tylko e, kanał z biblioteki N E S-a, ale będę też wprowadzał z N E S-a, Nintendo sześćdziesiąt cztery i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu zapraszam tam. E, mam nadzieję, że się uda kiedyś stworzyć jakieś community gamingowe. Tam zależy mi właśnie na tym, żeby mieć ludzi, którzy lubią gry i z nimi tam móc rozmawiać z nimi. No to dobra, no to dzięki za oglądanie. Seria Castlevania jak najbardziej na propsie, podobało mi się i do zobaczenia na następnym, e, tytule. No to cześć.